Kolejne newsy, From Software'owe tym razem, troszeczkę bardziej spółki Souls-like'owej, także rozsiądźcie się wygodnie. Jakieś plotki związane z Sony, nagrody dla Nightreigna, jakieś tam newsy From Software'owe. Lecimy! Ziostorm.
Alright, what's going on, guys? So we've just gone through a very busy period with Elden Ring Nightreign. With all the updates and post-launch support that that game has been receiving, it's been a very busy year since the game's
Odnośnie Elden Ring Nightreigna, gadaliśmy o tym ostatnio, że nie spełnił moich oczekiwań. Jak ktoś jest ciekawy, to odsyłam do filmu na YouTubie, bo była to ciekawa dyskusja, uważam.
But with the Deep of Night update being the last thing that was data mined and known to be planned before the D L C coming out sometime before the end of the fiscal year. But as for right now, it seems that we've entered a pretty big dead period, and that dead period seems to be expanding the From Software as a whole as we look forward to the Nightreign D L C, Duskbloods, and whatever they have planned next. Now is just not the time to show it. But despite that, today we actually have a lot of small stuff to talk about, a lot of news relating to From Software that doesn't fully warrant a video on its own, but everything we're gonna talk about today is definitely worth knowing if you're someone that likes to stay up to date on all things From Software. And if you are, then be sure to go ahead and hit that subscribe button. And now let's get into it. To start off today, let's start out with something pretty small. We have some good news for Elden Ring Nightreign, and I guess From Software as a whole.
To znaczy?
Not really surprising, but it's that time of year again where all the big game shows happen and game award shows.
A, nagrody.
And the official Elden Ring account has just announced that Elden Ring Nightreign is nominated for Best Multiplayer Game at the
Znaczy, to mnie nie dziwi, to ogólnie jest bardzo dobra gra, po prostu potencjał ma znacznie większy niż aktualnie jest wykorzystywany, ale czy to jest w ogóle fajne value do ceny? Bardzo, bo zobaczcie, że ta gra oferuje naprawdę konkretne sto godzin rozgrywki, takie fajne, ciekawe, intensywne, a płacisz za to niecałe dwie stówy, także tutaj szacun dla Fromu pod tym kątem.
Golden Joystick Awards. Now, the Golden Joysticks are a very prestigious game awards show. I would say in context of all the other ones, they're about number three or four, I think. The Game Awards being number one, obviously. But Golden Joysticks is just slightly below that in terms of industry influence. Now, when you look at the competition for Best Multiplayer Game this year, it might be a little steep. I won't be surprised if Nightreign doesn't win because it's up against games like Split Fiction, Battlefield six, and Mario Kart World. Now, I know a lot of people really love Split Fiction.
O, no Split Fiction może to zgarnąć.
Personally, I haven't played it, but I heard nothing but great reviews about that game.
I Battlefield też. I Mario też.
Battlefield six as well is without a doubt the best F P S this year, and is currently insanely popular at the moment, so I could see that game taking it as well. I don't think Mario Kart's really
Ale nominacja sama w sobie jest fajnym uznaniem po prostu tego, że wyszło coś ciekawego, innego, nowego, multiplayerowego. Pewnie nie wygra, umówmy się. Wielka gra od Nintendo. Przypominam, że poprzednie Mario zarabiało chore ilości, dziesiątki milionów dolarów. Battlefield sześć okazał się gigantyczną premierą teraz i tak samo Split Fiction, no te gry Josefa Faresa ogólnie są po prostu uwielbiane przez ludzi, takie gierki familijne. To Split Fiction swoją drogą było całkiem okej, graliśmy w to ze Spartą, także potencjał na to, żeby Nightreign wygrał taką nagrodę, jest niewielki. Ale pytanie, czy gra kooperacyjna powinna brać udział w kategorii na grę multi?
go one of
Znaczy ja przypominam, że to jest Golden Joystick Awards, gdzie w kategorii pecetowa gra roku albo konsolowa gra roku, bez względu na wszystko, nie pojawiła się Ekspedycja.
Nie wiem, jakim cudem Ekspedycja nie dostała nominacji, ale jakoś tak wyszło. Także poczekamy, moi drodzy, na takie w miarę, kurde, sensowne, no z tych wszystkich nagród najbardziej sensowne The Game Awards, które będzie za miesiąc. To i tak jest specyficzny konkurs, wiadomo, on nie jest krystalicznie czysty, ale najbardziej z tych wszystkich innych.
The only thing that might hold it back here is that Nightreign is in a bit of a lull like we were talking about in the intro, and it wasn't nearly as popular as the base game of Elden Ring. But if you want to go support Nightreign in this award show, the voting is open on Games Radar, and you can go cast your vote for best multiplayer game. You don't have to make an account or anything. But even if Nightreign doesn't win at the Golden Joysticks, it has been winning in other places. Now this next one happened a few weeks ago. I wanted to talk about this earlier, but I just didn't get the chance to. It just didn't fit in any of the videos we had so far. But the Japan Game Awards happened a few weeks ago, and at that show they hand out Excellence Awards.
O.
Now the final recipient of an Excellence Awards trophy was of course Elden Ring Nightreign. Now at that award show was Junya Ishizaki, who went on to claim the award, and he delivered a short speech wherein he very briefly discusses the D L C, and I'll play a short clip of that now.
はい、えー、フロムソフトウェアの、えー、本作のディレクターの石崎です。えっと、本作は、まあ、皆さんあの分かっている通り、あのスピンオフだったりマルチプレイだったりで、まあ、だいぶ尖ったり、まあ、冒険したようなタイトルになって、まあ、どうなるかなっていうところは、まあ、開発している私自身もあったところはあったんですけども、まあ、結果としてあの多くの方に共感していただけた結果、まあ、この場に立てているかなと思っていますの で、まあ、そこは非常に感謝をしているという形になります。
Ishizaki. Oto on. Ishagi, no.
で、えーと まあ、投票して いただ い た
On nie projektował map w D S jeden, z tego co wiem, on projektował mapy w D S jeden, on projektował combat w Bloodborne i D S trzy. To jest gość, który jest bardzo, bardzo długo z tym studiem i jest bardzo doświadczony. I to widać, bo Nightreign ogólnie, jeżeli chodzi o gameplayową warstwę samą w sobie, jest zajebisty.
皆さん、えっと、開発チームのみんなに改めてお礼を申し上げたいと思います。で、えー、現在、まあ、追加コンテンツもあの必死に開発 中ですので、よ ければそちらも あのご期待 いただければなと思います。
Fajnie, że i Miyazaki jako dyrektor dał szansę, nie? Po prostu też innemu deweloperowi coś zrobić.
本日はどうもありがとう ございました。
So I'm glad to see Nightreign get some recognition there. That's always great. Now it does sound like they're still working pretty heavily on the D L C. As Nightreign stands right now, that would be good to have before the end of the year, but I do need to remind everybody they did specify that it's going to be coming in Q four of the fiscal year, which could give them a window all the way to March of twenty twenty-six. Hopefully we don't have to wait that long, but we currently have no other news about the D L C, so that may very well be the case.
Znaczy ja mam nadzieję, że niedługo jednak to D L C się pokaże, a to dlatego, że były plotki o tym, że Duskbloodsy mają wyjść gdzieś tam w marcu, w lutym, nie? Oczywiście to mogą być tylko plotki i ostatecznie From Software jest znane z tego, że lubi wypuszczać gry albo właśnie na początku, albo w połowie roku, więc może być również to gdzieś w okolicach wakacji, ale jeżeli byśmy założyli, że Duskbloodsy mają wyjść niedługo, na początku przyszłego roku w pierwszym kwartale, takim normalnym, niefiskalnym, no to D L C powinno wyjść teraz, żeby przypadkiem sobie sami jakiejś konkurencji nie robili wśród swoich fanów.
Also in the news, FromSoftware is still hiring, expanding the company across pretty much every position, with both new employees and contractors.
O kurde, dalej zatrudniają ludzi? From Software się rozrasta.
And they do this actually very often, which is extremely surprising when you consider the gaming industry as a whole right now. And I know you guys see it all the time, especially with the news around E A
To, co mówi Ziostorm, jest czymś, z czym nie do końca się zgadzam. Nie wiem, czy to jest zaskakujące, biorąc pod uwagę to, co się dzieje w branży growej. W branży growej dzieje się tyle, że jeżeli robisz dobre gry, robisz sensowne gry, robisz lubiane gry, to one się sprzedają i masz pieniądze na to, żeby studio rozszerzać. Jeżeli robisz gówno i overhire'ujesz, masz zbyt wiele pracowników od parzenia kawy, no to zaczynają się problemy. I te zwolnienia często wynikają z tego, że ci ludzie tworzą chujowe gry. W przypadku Fromu może się okazać, że będzie, nie wiem, tysiąc, dwa tysiące ludzi w firmie, co jest dużą liczbą, ale będą robić zajebiste produkcje i to często. To nie jest tak, że to jest nieopłacalne. Wszystko zależy tak naprawdę od jakości kierownictwa i od jakości samych pracowników.
Recently and the rise of A I. You have all these gaming companies that are offloading employees like crazy and switching over to A I to cut costs, whether that be a decision of the executives or a consequence of poor sales. And I've been seeing company after company completely go down the drain because of that. It's been happening to Call of Duty, it happened to Bungie, I believe Ubisoft had a lot of layoffs too. But then you have a company like FromSoftware, who have year after year, despite the turmoil in the gaming industry, been reinvesting in people and their own company and delivering banger after banger because of it. And it doesn't seem like that trend's gonna stop. The only thing that I could see being a hiccup is that I don't believe Duskbloods is gonna sell well. Not because I think that's gonna be a bad game or anything, but being a Switch two exclusive, you're alienating a ton of your base with that.
Exclusive. No.
But with
To jest strasznie przykre, że taki pomysł jak Duskbloods trafił na Switcha. Uważam, że lepiej by było w ogóle dla nas wszystkich, gdyby Nightreign wylądował na Switchu, a gra P V P, która będzie kompetytywna jakkolwiek, faktycznie, w której ludzie będą ze sobą walczyć, trafiła na peceta.
With Nintendo being the producer, they probably already allocated budget accordingly, and I doubt that's gonna have an effect on FromSoftware as a company. But I wanted to talk about that because it's a good indicator of the health of FromSoftware and a good indication of the future, where if they can maintain this posture of expansion and investing in people rather than A I, they're the ones who are going to survive the downturns and stick around when other companies die off. So once again, that's always great to see. But it kinda leads into what I wanna talk about next, and this does relate back to FromSoftware, because one thing we've been talking about over the last year, and even a little bit before, and if you're a regular here on the channel, you will absolutely be knowing about, and that is the push for Sony to keep acquiring more and more and grow closer and closer to FromSoftware.
Dzięki, Oski.
As you know, Sony essentially
A to prawda, omawialiśmy wiele razy to właśnie w ramach materiałów Ziostorma. Sony kupuje i jakieś udziały w spółce Kadokawa, czyli spółce matce, która ma pod sobą FromSoftware, i gdzieś tam jakieś relacje nowe się budują. Ludzie oczywiście wszystko to porównują do Bloodborne'a, ale być może pojawi się coś nowego, nie? Tylko pytanie, czy Sony i FromSoftware dalej nie mają kosy, bo kiedyś mieli.
came through and saved The parent company of From Software, from a hostile takeover by a Korean company. And even after that, they've continued to raise their stake in From Software specifically, which brings me to this article that I found pretty interesting. Rumor: Sony could ditch Western studios, may shift to Japanese devs and traditional stories for exclusives if Ghost of Yotei and Intergalactic the Heretic Prophet fail. Now, before we get into this, I don't know this news outlet. I think this is honestly the first article that I've seen from them, but this lines up with a lot of what we've seen, especially on the From Software side of things. So let's read through this real quick. A source close to Sony tells that Park Place that internal discussions in Japan suggest a major strategic reset could be coming for PlayStation's exclusive lineup. According to our source, both Ghost of Yotei from Sucker Punch and Intergalactic the Heretic Prophet from Naughty Dog are being viewed as last chances for Western developers to land major exclusives under the Sony company's current direction.
Kurde, jeżeli Sony by faktycznie uznało, że to Ghost of Yotei i Intergalactic to są ostatnie szanse na dla Zachodu i potem postanowiło postawić jednak na azjatyckie produkcje, no to to jest dobry ruch ze strony Sony, bo Azjaci ostatnio totalnie ratują gaming. Nie bez powodu takich tytułów używamy w filmach i widzimy je wszędzie indziej, nie tylko u mnie. To jest aktualnie bardzo, bardzo trendy i oni są bardzo, bardzo jakościowi, jeżeli chodzi o produkcję gier, więc gdyby skusili się na jakieś tam ogarnianie, no zresztą oni mają pod sobą też wydawanie Stellar Blade'a. Wydawanie Stellar Blade'a wyszło im tak, że to jest najlepszy wynik chyba w historii ekskluzywów Sony, które przeszły na P C-ta, nie? Na Steamie. Tam najlepsze liczby to kręciło. Także uśmiechnięcie się do From Software po raz kolejny i powiedzenie stwórzcie nam jakąś fajną grę, może nawet, nie wiem, Sekiro dwa choćby, mogłoby być sensowne.
Our source claimed, another rumor I'm also hearing is that Naughty Dog's Intergalactic, the Heretic Prophet, and Ghost of Yotei are the last chance for these Western developers. If they fail, after that Sony is going full focus on Japanese developers and instead going back to traditional stories and characters. They're citing China winning on the gaming market with Genshin Impact, Wukong, and Wuthering Waves as a reason to change. Now, first off, they are claiming this as just a rumor, but I gotta be perfectly honest. This kinda does sound like what's going on, especially if you've been paying
Bekę miał jakby Sony zamiast po prostu robić fajne singleplayerowe gry z Japończykami, ogólnie Azjatami tak naprawdę, bo Chiny i Korea też wypuszczają świetne produkcje. Stwierdziło, że dobra, idziemy w gry gacha. <laughs> Kurwa, z deszczu pod rynnę, z gier usług w inne gry usługi.
attention to all that's been happening with From Software and Sony. When it comes to gaming companies, Sony is now the biggest stakeholder in From Software, and From Software is probably the main company that producers like Sony, like Nintendo, want to be investing in right now. Now, when it comes to the games they mentioned specifically, personally, I didn't even realize Ghost of Yotei even came out yet, but it seems to be doing decent when you look at the sales numbers. If they are to be believed, there's a lot of conflicting reports going on. And to be perfectly honest, Intergalactic does not look good at all. I would not be surprised if that game fails. Now, when it comes to Sony and From Software, Sony does seem to respect From Software enough to let them make their own decisions. However, if this rumor is to be believed, it would not surprise me if we do end up getting a PlayStation exclusive From Software game for the P S six. Now, I'm not gonna say the game that starts with B, But if I were Sony, and this rumor is true, From Software would be the absolute first company I would be going to to make me a game that can sell a console. And since they
Myślę, że fani From Software też byliby dużo bardziej chętni kupić konsolę od Sony, gdyby tam był ekskluzyw Fromu, niż konsolę Nintendo. I to wynika z prostego faktu, po prostu gry związane z Sony, ekskluzywy od Sony są jakkolwiek bliżej estetyką i wiekiem gracza przewidywanym niż gry Nintendo, które są raczej familijne, nie? Duskbloodsy są totalną odkleją w porównaniu do całej reszty gier line-upu tak naprawdę Nintendowego. Inny target, no. Więc to jest dalej ekskluzyw i dalej boli i w przypadku Bloodborne'a też bolało, ale będzie bolało mniej niż sytuacja Duskbloodsowa.
are the primary stakeholder in From Software, that is a call they absolutely can make if they want to. Now again, that's just a rumor, but this article did catch my attention and it seems to fit with what we've been seeing so far in relation to Sony. But I guess in order to get a true answer, we're just gonna have to wait and see when the official sales numbers for these games come out, probably sometime next year. But anyways, that's all the news we currently have. Again, it's pretty much a dead period right now, not a lot going on.
Cisza, cisza w eterze, no dobrze, ale newsy od Ziostorma zawsze spoko. Dobrze jest być na bieżąco, nie? Tak, to jest z tymi Souls-like'ami. Aktualnie w naszym świecie to no, co? Duskbloodsy to jedno, no ja będę ogrywał, kupię tego Switcha dwa, żeby przetestować, z nadzieją na to, że mi się to po prostu zwróci. <laughs> Powiedzmy, ale jestem też ciekawy jako gracz, więc się skuszę. Jeżeli chodzi o inne Soulsy, no to co? Code Vein dwa wychodzi, wychodzi Mortal Shell dwa, wychodzi Lords of the Fallen dwa w przyszłym roku. No, przyszły rok może być ciekawy Souls-like'owo. To raczej nie będą wybitne produkcje, ale może się zaskoczymy pozytywnie. A może jeszcze bardziej negatywnie niż zakładamy. <laughs> Kto wie? Kto wie?